Elo, trzy, dwa, zero. W dzisiejszym odcinku Roblox będziemy robić potki. Żeby zrobić te potki jak najlepiej i będziemy mogli też tymi potkami trollować graczy, więc fajnie się składa. Ale przepraszam, jeszcze chcę wam powiedzieć, że przepraszam za to, że tyle dni nie nagrywałam. No wiecie, nie, nie chcę tego. Jak zrobić, żeby to sp- o, spływa już? Dobra. I teraz jakąś potkę może wymyślimy. Najpierw na trolla. Co? Ej, weź nie przeszkadzaj. Bo robię potkę na trolla. Czekaj, trzeba ją teraz wypić, no i zobaczymy, co to będzie dawać. A później damy to graczu. O, ja strzelam tym i to wybucha. O, aha. Co się ze mną stało? Czemu zginęłam? Dobra, to było przerażająco dziwne. Musimy to z- zmienić, bo to dziwnie wyglądało. Musimy zrobić coś innego. A najpierw musimy może... Po... Co? Nie mam klejnotów, dajcie mi spokój. Ale to zróbmy taką super trollowańczą poteczkę. Zróbmy, dajmy tu właśnie te same przedmioty, tylko teraz z takim czymś. Jeszcze wróżkę dajmy. No to znów bombę, pistolet, to no i ptaszka może. Będzie subcio. Bierzemy to, no i teraz wypijmy może. I ciekawe co się...
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina. Bombard...
A! Jestem kogoś w tajkunie, to nie było zaplanowane, gościu. Tylko teraz w kogoś rzucić. Hihi. Siemka, czy chcesz dostać eleks? Aha, to fajnie. A tu są lody. Dobra, to z kogoś strolujemy.
Un fottuto alligatore volante che vola.
O nie. Robię miksturę. Zróbmy jakąś taką fajną miksturę, dzięki której może będzie dało się latać. No i zobaczmy, jak nam wyszło. Na razie. Wow, mogę latać. Bo to nie jest fajne, no bo nie mogę teraz do, do góry polecieć. Widzicie? Więc musimy po prostu robić reset charakter. Gdzie ja się zrespiłam?
Portuj się do... To jest disco kula. Na przykład mogę zrobić miksturę, dzięki której będę potrafiła latać. Czyli ten, tańczyć. Wszystko mi się myli, bo chcę bardzo latać. Ale znam chyba jeden sposób na latanie. Nie chcę pająka. Jeszcze ptaka dodajmy. No i zobaczmy, co nam wyszło. Eee. Nie mogę latać jeszcze raz. O nie. Czym ja jestem?
Czymś na pewno.
Czym ja jestem? Ktoś mi to powie? Śmieszną miksturę. No widzicie, tam ludzie jakoś zdobywają te lody. Łej. Dobra, to działa. Dobra, to może być. Mogę latać. Ale zapomniałam, nie mówiłam, jak zdobyć wam te rzeczy. Powiem wam kilka rzeczy, ale będę losować. Pierwsza rzecz, którą wylosowałam, to ta tarcza. Dobra, więc tarcza. Tutaj się ją zdobywa. Tylko tutaj wam się pokazuje, za jaką godzinę to będzie. No i będziecie walczyli z takim wielkim piernikiem, który wypuszcza małe pierniczki. I będziecie, dostaniecie miecz, no i po prostu będziecie mogli go zabić. Tylko to będzie trochę trudne, a na koniec dostajecie tarczę. No ja wylosowałam ptaszka. A ptaszka się zdobywa. Widzicie tam to drzewo? Popatrzcie, bo tam jest taki ptaszek. No i musicie przejść parkura, żeby go zdobyć. Następna rzecz, którą wylosowałam, to T N T. No i T N T można zdobyć tu, pod szynami. Jest. Jeszcze jak wejdziecie do pociągu, to możecie zdobyć jeszcze jeden item, jak wam go pokażę, bo to trzeba parkura przejść. Ale tu macie T N T. Jeżeli wejdziecie do tego pociągu, to możecie zrobić parkour, ja się wam go przeteleportuję, no i na to. Musicie przejść parkura, żeby zdobyć to. O! To się wylosowało. A nie mogę wam powiedzieć, jak to zdobyć, no bo te trzy rzeczy, patrzcie, to, to, to jest ucho. Dostaniecie na początku też to, ten mózg, ten kamień, tą wróżkę dostaniecie na początku, żeby robić jakąkolwiek miksturę. A następna rzecz, którą losuję, to to, ta beczka. Ja zaraz wam pokażę, jak ją zdobyć. Musimy iść tam, bo tam jest disco. Musimy iść do tego diska.
O, jesteśmy na miejscu. Widzicie, tam jest disco, prawda? No i tutaj jeszcze powinna gdzieś być disco kula, ale ja nie, jeszcze tego nie szczaiłam. Jak toż tu się... What? Jak on chodzi? Widzicie to? Tun, tu, tun, tun, tun. A, to jest jeszcze jakaś foka. Ale tutaj macie to, proszę, proszę. Bardzo. Ja nie wiem, gdzie to się znajduje na serio disco kula. No bo to jest dyskoteka, prawda? Dyskoteka równa się party. A ja nie wiem, jak on totalnie chodzi po tym. A ja tu skaczę. Zamiast zginę, to chyba nie zdążycie. A, już tego chyba nie powiem, bo chodziło mi, czy nie... Zamiast zginę, to nie zdążycie po prostu kliknąć lajka, ale już zginęłam. Więc co tam jest? Już mnie to ciekawi, bo nigdy tu nie spe... Aha. Strefa zakaz latania. Czemu zakaz? A co oni mi zrobią, aby zrobię potkę na latanie tutaj? Zabiją mnie? A! Chyba idę ją zrobić. A w sumie nie, bo jak mówię zakaz. Jeżeli wy je widzicie, to ja jestem widocznie ślepotą. I muszę przechodzić parkura, żeby je widzieć. No i co? Co? Nie mam takich rzeczy. Mam tylko rybę. To... Nie, nie wiem, co to jest. Chyba to jest kamień. O nie, o nie. A, nie mam żaby, nie mam tego, no nie. Nie, nie. To po co ja w ogóle przechodziłam tego parkura? Ale czy wam ta lawa wyglądała jak fasolki? Z Roblox? A patrzcie, tu jest jakaś deska. Wejdźmy tam na górę. Bo, aha, to nie jest deska, to jest jakaś ręka. Jego może. Hej, to twoje? Oddaję. Łata. No i co tu jest? O! Czemu ja latam? Co się stało? Czemu ona się nie chce zamknąć? What? Czy to... Co jest grane? Przecież tam nawet w środku nic nie ma. Ale czemu tu można potem chodzić? Tego ja nikt nie wiem. A?
Nigdy chyba nie zaczaimy, o co chodzi z rakietą, ale tu jest jakiś gostek. Nie rozumiem cię nawet. Więc się resetuje, spada w przepaść. Resetuje. Dobra, X D, X D. Dobra, dobra, dobra. Nie wiem jeszcze, o co tu chodzi. Nie. Pa!